Your Majesty.
On the run from my given disaster.
Witajcie, witajcie w noworocznym vlogu. Wyszliśmy z domu jak z pieczary. Udajemy się do Wieliczki troszeczkę odchamić, bo nie mam kalendarza. Nie mam kalendarza, nie mam gdzie zapisywać moich najważniejszych rzeczy, więc jedziemy wydrukować kalendarz, ale nie taki zwykły kalendarz, to będzie taki fajny kalendarz z naszymi zdjęciami, także wam pokażę.
Only my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and never end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. In the heat from a hot California, I forgot how you looked like in rain. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and never end. Lost my head over my back between the
Wszystko załatwione. Załatwione. Wracamy do domu. Jeszcze skoczyliśmy szybko na stację i na myjnię. Opukamy samochodzik. Wracamy do domu. Szybkie załatwienia. Chlebuś. Wydrukowaliśmy kalendarz, pokażę wam w domu, jak wygląda. Prosta sprawa, tak naprawdę zdjęcie z Instagrama włożyłam tam, także takie szybkie załatwienia to ja lubię.
bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Czas na prezentację naszego kalendarza. Proszę bardzo, to jestem ja na styczeń, luty, marzec, kwiecień. Oczywiście najwięcej będzie tutaj mnie, bo ja mam najwięcej zdjęć w tej całej rodzinie, ale tu proszę, to jesteśmy wszyscy. Syn, mamusia, to jak byliśmy w Lawendzie, tutaj czerwiec, no bo w czerwcu zdałam prawko, więc tak to jest kalendarz na 2021, ale ze wspomnieniami z roku 2020, także o, tutaj jest Praga, a oczywiście jest Stefanek, musi być Stefanek, musi być moja mama, no oczywiście jest dużo mnie, no bo to wiadomo, że jak robimy sesję, no to jest tutaj trochę jesieni, jest tutaj trochę zimy. Więc tak, zwykły kalendarz, do którego wkleja się po prostu kwadratowe zdjęcia z Instagrama. I wydrukowaliśmy na A4, na takich błyszczących karteczkach. Dziurki tutaj za chwileczkę przełożę taką tasiemką. A to jest nasz poprzedni kalendarz, tak mogę Wam pokazać na szybkości, cały pokreślony z zeszłego roku. Też oczywiście skreślam wszystkie dni to jest 2019. Także tak, i tutaj też była taka wstążeczka czerwono-biała, ale zmienimy ją chyba na złotą. Zmienimy ją na złotą, tak ładnie się prezentuje, także biorę się do roboty. Nowy kalendarz. Ja zawsze się cieszę, jak jest nowy kalendarz, jak jest nowy zeszyt, jakiś do planowania, planer, właśnie coś takiego czystego, świeżego, do którego można dopiero powpisywać wszystkie swoje plany, w całą swoją listę, pozaznaczać najważniejsze dni, także cieszę się, jaram się, że już jest nowy kalendarz, że mogę sobie go powiesić, mogę sobie go uzupełnić. Dajcie też znać, czy korzystacie z planerów, z organizerów papierowych, czy raczej prowadzicie to wszystko w kalendarzu tak jakby internetowym. Ja tak korzystam właśnie z Google'a, z kalendarza Google'a, który ładnie synchronizuje się i na komputerze, i na komórce. Aczkolwiek posiadam kilka zeszytów, takich planerów, takich zeszytów, w których notatników, notesów, w których zapisuję też moje plany, zapisuję też moje pomysły, czy to na filmy, czy na posty, czy po prostu coś, jakieś tajemnicze projekty. No, także taki dzisiejszy szybki dzień. Kupiliśmy kalafiora. Kalafior dzisiaj w planie na obiad będzie. No a co jeszcze dodatkowo, to zobaczymy. Jeszcze a propos mojej skóry, cery.
Takie rzeczy, takie brzydactwa powychodziły. Wychodzą na wierzch świństwa, świństewka, słodkości, sosiki, które jadłam właśnie w święta, na które sobie pozwoliliśmy w święta, także to wszystko wyłazi po prostu. Halo, halo, przybywam do Was, żeby pokazać Wam paczkę z Chin. Pewną paczkę z Chin, która do mnie dotarła, którą jestem oczarowana. Przede wszystkim zobaczcie na pudełko. Różowe pudełko z czerwonymi znaczkami, z czerwonymi napisami. Ja w ogóle nie mam pojęcia, co tu jest napisane, ale tak to przyszło zapakowane. No po prostu szaleństwo. W środku był taki oto plik dokumentów. I teraz zobaczcie, co tu jest. To są chyba jakieś dokumenty dotyczące odprawy. Ale widzieliście kiedyś taki dokument z chińskiej odprawy? To jest pieczątka. To jest prawdziwa pieczątka. Tu jest prawdziwa pieczątka z gwiazdą. Ja nie mogę, jak to wygląda. Zostawiłam sobie to, powiem wam szczerze, na pamiątkę. <laughs> Już tu nie ma praktycznie nic po angielsku. Nie no, są. Są, że to jest jakiś certyfikat, ale tu w tych to chyba chodzi o odprawę celną. No bo nic innego mi tutaj do głowy nie przychodzi. Także tak, najpierw opakowanie i najpierw dokumenty. Następnie zawartość. Oczywiście wiedziałam, co tam w środku jest, bo zamawiałam te kosmetyki. Te kosmetyki dostałam od marki Florasis. Tak się nazywa ta marka. Słuchajcie, jakie to są piękne rzeczy. Ja je tak tutaj wyciągnę delikatnie, delikatnie. Jak to jest wszystko pięknie zapakowane. To jest młoda marka, która chce promować kosmetyki, tradycyjne chińskie kosmetyki. W sensie, że wiecie, że tradycyjnie zapakowane, z tradycyjnymi jakimiś tam recepturami. No tak do końca nie wiem, ale patrzcie na to na przykład. To jest chwilunia. To jest opakowanie szminki, opakowanie pomadki. Już je otwierałam, ja już wiem, co jest w środku. Ja wam zaraz pokażę taki mały sneak peek, co jest w środku. No to jedziemy. Przecudowne opakowanie, przecudowne opakowanie, jak to się błyszczy, jak się na to patrzy. I słuchajcie, wyciągnęłam. Dodatkowo jest tutaj folijka. Dobrze widzicie, jest tutaj folijka, którą należy zdjąć. No nie będziemy teraz tego zdejmować, ale dbałość o szczegóły. Takie pudełeczko. Teraz uwaga, otwieram je. Też powiem, że jest to puder.
I teraz uwaga, otwieram. Ogarnijcie temat. Ogarnijcie temat. Tak, to jest jakby wyrzeźbione, odbite. Tu jest jakaś karawana, jakieś po prostu to jest małe dzieło sztuki, do którego absolutnie nie mam ochoty wkładać pędzla. Absolutnie nie mam ochoty tego dotykać, nie chcę tego psuć. No po prostu cieszy oko i słuchajcie, żeby było lepiej, tu jest jeszcze lusterko, również zabezpieczone taką folijką. No i cała ta szkatułka prezentuje się tak. Może to pierwsze to oderwiemy. Oderwiemy, żeby nie było, że... No patrzcie. Patrzcie na to opakowanie. Przecież to mnie tak cieszy. Tak mnie to po prostu jara, bym <laughs> powiedziała, że szok. Ja tutaj mam więcej tych rzeczy. Mam tutaj jeszcze rozświetlacz. Mam tutaj paletkę. Paletkę, jakbyście zobaczyli, to jest dopiero dzieło sztuki, ale nie pokażę wam tutaj wszystkiego. Zapraszam was na mój kanał główny. Tam będzie prezentacja, tam będzie open box. Tam spróbuję się pomalować tymi kosmetykami. Zobaczymy, czy się uda, jak to z ich jakością i no małe, małe cudeńka, naprawdę. Także zapraszam was właśnie na mój kanał główny. No i halo, pomyślałam, że sobie tutaj zasiądę na chwileczkę, bo mam taką małą historyjkę do opowiedzenia. Historyjkę dotyczącą tego, że się starzeję i tego, że kupiłam sobie nowy portfel. A mianowicie, zaczął się od tego, że zepsuł mi się zamek w moim starym portfelu. Ja jestem osobą, która bardzo zwraca uwagę na portfel i na takie rzeczy właśnie bardzo osobiste, na rzeczy, które używam codziennie, każdego dnia. No i tak samo jest właśnie z portfelem. Ja po prostu muszę mieć średniej wielkości portfel, który zmieści się w małej torebce. Nie może być taki długi, jak kiedyś dawno temu były takie modne, takie po prostu takie bagietki, które niestety nie zmieściły się w małych torebkach absolutnie. Musi być Zamykany na zamek i musi być na zatrzask. No i taki też miałam. Tak się prezentuje mój stary portfel w kolorze takim czerwono-bordowym. Tutaj jest zapinany na zatrzask, a z drugiej strony jest zasuwany na zamek. No i słuchajcie, zepsuł się zamek, zamek zepsuł się ten w środku, bo tam jest jeszcze jeden zamek oczywiście. I stwierdziłam, że zamówię sobie nowy portfel, ale tak mnie gniotło w środku, tak mnie coś po prostu dobijało, że muszę zmienić, bo ja mam straszny opór wobec zmian, wobec każdej zmiany, a wobec takiej zmiany to już w ogóle. No i słuchajcie, mój mąż powiedział, kupimy taki sam. Znajdę ci taki sam portfel, jaki miałaś. Znalazł tą markę, znalazł tego producenta i kupił mi praktycznie dokładnie taki sam portfel, jak miałam. Teraz wam pokażę. On tutaj różni się... O, soreczki, soreczki. Różni się zapięciem, a dokładnie wygląda tak samo i praktycznie jest takiej samej wielkości. Może jest dosłownie o pół milimetra większy od tego mojego starego. Nawet zobaczcie, nawet te wisiorki mają takie same. Także stwierdziłam, że powoli się starzeję, <laughs> że po prostu jak coś mi spasuje, to ja to zostawiam, ja to mam, ja tego używam. I może nie jest tak z kosmetykami, które uwielbiam testować, ale właśnie z takimi rzeczami podręcznymi, z takimi rzeczami codziennego użytku, tak właśnie jest. Także teraz Wam pokażę, jak on wygląda. Ten nowy oczywiście. W środku na drobne pieniążki. Z drugiej strony oczywiście jest miejsce na zdjęcie, na karty i na grubsze pieniądze. Po prostu idealny układ jak dla mnie. No to złoto może nie jest najcudowniejsze, może nie jest po prostu pierwszej jakości i może prezentować się tandetnie, ale czerwony portfelik dokładnie taki sam <laughs> jak miałam, także śmiać mi się zachciało i rzeczywiście taka mała refleksja mnie naszła, że może to już jest ten czas, to już jest ten czas, kiedy po prostu zaczyna się kupować te same rzeczy, tak jak królowa Elżbieta ma tą samą torebkę od ilu lat? Od ponad 50 lat chodzi z tą samą torebką, znaczy no z tym samym jakby wzorem, z tą samą formą torebki, można powiedzieć, no to tak, ja chyba poszłam w portfel i nie zamierzam się rozstać, no bo dlaczego mam się denerwować? Dlaczego mam się przyzwyczaić do czegoś nowego? Zmieniać moje przyzwyczajenia. Przyzwyczajenia też Są taką jakby oznaką starości, tak jak zrzędzenie, tak jak czepianie się, takie, można powiedzieć, wyostrzenie charakteru. Także taka opowieść. Kupiłam sobie praktycznie dokładnie ten sam portfel, teraz będę zamieniać, teraz będę czyścić, bo tutaj zdecydowanie jest za dużo tych rzeczy, paragonów, pierdół, a chciałabym go troszeczkę uszczuplić. Także taką historią chciałam się z Wami podzielić. Na pewno ta historia Was urzekła, ale też dajcie mi znać, czy Wy lubicie takie zmiany, czy Wy lubicie zmieniać sobie portfele, lubicie zmieniać w ogóle torebki. Ja też jak się przyzwyczaję do jednej torebki, to ciężko mi jest zmienić na coś innego, zresztą to u mnie widać. Widać to u mnie na zdjęciach, widać to u mnie na Instagramie, że jak już przysam się do jakiejś torebki, to nie popuszczę, cały czas w niej chodzę. Aktualnie takimi moimi dwoma ulubionymi torebkami jest czarny worek z Only Bag i kobaltowa, miniaturowa, no nie miniaturowa, mała torebka kobaltowa z Peterson. Szuram nimi na prawo i lewo, także teraz czas przenieść się do nowego portfela.
Memories just lingers, lingers on. On repeat like it is never gonna stop. I can't help myself from feeling all alone. But you got me good, well, you got me good.